Dzień dobry, albo dobry wieczór, z tej strony Malwind. Witam i zapraszam do kolejnego odcinka z Mass Effect Legendary Edition jako zła kobieta. Dobra, zobaczmy, z czym tu mam do czynienia. Pewnie najemnicy.
Atakuję cel.
Tak, najemnicy. Nie trafiłem, standardzik.
Uwaga!
Dobrze, porażenie nerwowe zadziałało. Rzut przeszczepem.
Straciłem tarczę! Zaraz damy czadu.
To jest taki klasyczny tekst, który moja przyjaciółka kiedyś powiedziała w gimnazjum na lekcji WF-u. Zamiast rzut oszczepem, to rzut przeszczepem. I tak się przyjęło. Przynajmniej dla mnie, ja to dalej pamiętam.
Kryć się!
Ja pierdolę, eksplozje, wybuchy Michael Bay.
Do ich spowolni.
Ja se robisz, że obydwu położyłeś.
Zaraz damy czadu.
Leci!
Leci!
Zniszczę cię!
Nie podchodź do mnie, Kroganinie. Dobra, bariera. <laughs> Dobra, granat jest przydatny do tego przewracania. Aha, nie trafiłem. Dobra, żyj gruz.
Taking.
Znowu angielskie dialogi się załączają. Ja nie wiem, o co chodzi. No, w końcu strzelba coś robi. O, no, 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 no. Snajperom mówię nie. Zwłaszcza cheatującym snajperom. Z dwóch typków u góry zostało. Powinienem sobie z nimi poradzić. Z naciskiem na słowo powinienem. Bariera po pierwsze.
You must die!
No, na pewno ja ci dam. No oczywiście nie weszło. Dobra, czyli gruz. Złącze energetyczne. Nie.
Już lepiej.
No więc zostało chyba tylko zlutować to miejsce. I w końcu się wziąć za zadanie fabularne. Zwłaszcza, że jestem w tym układzie, to będzie... Chciałem powiedzieć Fenris, ale to kurde jest świat kosmicznych wilków z Warhammera, nie, to była... No, Noveria, no serio? Jak tam będę, to się dowiem.
Poszło w miarę gładko. Konsola komputera. A, leksykon. I w sumie tyle. Kapitan Willem. Zidentyfikowano anomalię. Odkryłeś ciało kapitana Willema, dowódcę MSV Majesty. W swojej martwej dłoni ściska mały datapad. Weź datapad. Dziennik zaktualizowany. No i to chyba na tyle.
Tak, pani komandor.
Więc idziemy stąd. Wejście się rozwalić Kroganinowi. A, ale patrząc na to, co on zrobił, to znaczy no, Kroganie one-shotują ale wszystko, co nie ma wystarczającej dużej ilości HP. Czyli Ashley i Wrex tylko mogą to przyjąć na klatę i stać po tym. Ja nie mogę. Reszta towarzyszy też nie może. Dobra, to pora wrócić na Normandię. A więc celem jest Noveria, tylko trzeba jeszcze zbadać cały układ. Bo oczywiście mamy informacje o tym, gdzie jest Noveria i coś tam znajduje, ale o układzie samym już nie mamy informacji. No właśnie. O matki Gilnagi. Czy to nie były przypadkiem ostatnie, jakie potrzebowałem? Aż co sprawdzę. Dziennik, no właśnie. Niezbadany świat, niezbadane cenne minerały, niezbadany świat. No właśnie, znalazłem już wszystkie dane matki Dilinagi. Czy to będzie? Niezbadany świat Cerberus. Niezbadany świat wrogie przyjęcie, naukowcy. Dobra, gdzieś to było, ale już mi się nie wyświetla, czy to było ostatnie. Zostało tylko znalezienie jeszcze jednego dysku z protean i dwóch metali ciężkich. Dobrze. A, czyli może być tego więcej, patrząc po tym. Okej. No i dwa medaliony Ligi Pierwszych, ale też mogę znaleźć więcej. Aha, dobrze wiedzieć. Okej. Tego nie wiedziałem, że może być tego więcej. Myślałem, że jest ograniczona i że ma być tyle i tyle, jak to zwykle bywa. Miłe zaskoczenie. Noveria to mały, skalisty i zamarznięty świat, który wedle standardów ledwie nadaje się do zamieszkania. Noveria jest prywatną własnością zarządzaną przez Noveria Development Corporation. Organizacja wynajmuje laboratoria naukowcom, którzy chcą zajmować się badaniami zbyt niebezpiecznymi lub kontrowersyjnymi, by można je było przeprowadzić gdzieś indziej. Ze względu na tę wyjątkową sytuację Noveria jest źródłem wielu teorii spiskowych. Kolonia założona 2163. Ludność, albo raczej populacja, z 361 400 mieszkańców. Stolica Port Hanshan. A reszta jest bez znaczenia. A więc eksperymenty na ludziach, bronie chemiczne i inne pewnie cudeńka.
Kontrola lotów, tu SSV Normandia. Prosimy o kurs podejścia i miejsce postoju.
Normandia, nie mamy was w spisie przylotów. Natychmiast podajcie cel przybycia albo otworzymy ogień.
Sprawy Cytadeli. Mamy na pokładzie widmo.
Udzielam pozwolenia na lądowanie, Normandia.
Wystarczy powiedzieć, że mamy widmo na pokładzie i essa.
Po przybyciu potwierdzimy waszą tożsamość. Jeżeli nie nawiążemy łączności, jednostka zostanie skonfiskowana.
Lepiej nie tracić takiego statku, jedynym w swoim rodzaju.
Zabawni goście. Chyba wpadnę tu na następnej przepustce.
Wierzę ci.
Tak, komandorze? Tak jest, pani komandor.
Kontynuujcie, Pressly.
Dobra, na tę misję trzeba wziąć Liarę, to jest obowiązkowe. Czemu? To nie jest ważne, po prostu jest to obowiązkowe. A więc Liara, no i z racji tego, że ja nie mam żadnych zdolności hakowania, to pozostaje ta trójka. A żeby trójkę już mam, no to tali. Pasuje, pasuje.
Trwa dekompresja. Proszę czekać.
To czekam, czekam.
Zapisano: oficer dowodzący na lądzie. Oficer wykonawczy Pressly przejmuje mostek.
Git. Niestety nie mogę. No śnieżnie tutaj, śnieżnie. Tak otwarte, żeby śnieg wlatywał, to bez sensu. Czy to są statki kosmiczne, więc ich to pewnie nie rusza.
Zima szybko się nudzi.
Chociaż kurde, powinien wziąć Wrexa.
Im prędzej wyniesiemy się z tego zamarzniętego świata, tym lepiej.
Chociaż... Dobra, inaczej, czy ja mam coś... Nie ty, nie ty, tylko ja. No nie. Uwielbiam bardziej Wrexa na tę misję. Ze względu na jego testy. No teksty. Kurde. Dobra, aż sobie muszę sprawdzić chwileczkę. Dobra. Przeżyję bez Wrexa. Najwyżej później pod koniec odcinka tam wrzucę jego klasyczne teksty. Tutaj jest walk. Bo oczywiście walka zawsze jest. Jest to misja główna. Co to za misja główna, gdzie nie ma walki? Maeko Matsuo. Japanese.
Ani kroku dalej.
Mam ważne sprawy do załatwienia.
Muszę obejrzeć wasze dokumenty.
Najpierw pani.
Stanowimy tutaj prawo. Okaż trochę szacunku.
Jestem kapitan Maeko Matsuo, kontrola ryzyka Elanus.
Komandor Shepard, Flota Przymierza Systemów.
Według rozkładu następny patrol floty ma przybyć za 2 tygodnie.
Ta.
Jesteście daleko od domu, komandorze.
Dom to stan umysłu.
Muszę uprzedzić, że na Noverii zakazane jest posiadanie broni. Sierżancie Stirling, proszę zabezpieczyć broń.
Tylko spróbuj.
Nierozsądnie jest szukać getów, nie mając broni.
Nikt nie odbierze mi broni.
Przeładować i odbezpieczyć!
Mamy upoważnienie do użycia siły. Oddajcie broń. Liczę do trzech. Raz, dwa, trzy.
Kapitan Matsuo, spocznij!
Jana Parasini.
Potwierdziliśmy ich tożsamość. Widma mają upoważnienie, by nosić tutaj broń, pani kapitan.
Zjeżdżaj.
Możecie iść, widmo. Mam nadzieję, że wasza wizyta nie będzie miała takiego przebiegu. Parasini sama będzie czekała na górze.
Zachowuj się.
To wy się zachowujcie, frajerzyny.
Spieprzaj.
No będzie wpakował ten takiego szota w plecy.
Parasini sama na pewno odpowie na wszystkie pytania.
Cholerne sondy. Ładnie tu, ładnie. Woda, trochę minimalistycznie. Biznesmeny.
To tylko detektory broni. Proszę się nimi nie przejmować.
Dobra.
Nazywam się Gianna Parasini, asystentka zarządcy Anoleisa. Przepraszamy za incydent na lądowisku.
Ktoś dzisiaj naszczał szefowej ochrony do kawy, czy co?
Poważnie traktuję swoją pracę. Cenimy takie podejście. Jednym z moich obowiązków jest pomoc nowo przybyłym. Macie jakieś pytania?
Spora ochrona jak na tak mały port.
Zarząd robi co w jego mocy, by ochraniać prywatność naszych korporacyjnych klientów.
Nie interesują mnie oni.
Nie jestem tutaj, by tropić korporacyjne tajemnice.
Cieszę się, że to słyszę.
Czy ostatnio był tu ktoś szczególny?
Szczególny? Matka Asari, Benezja, przejeżdżała tędy kilka dni temu.
Benezja jest tutaj?
Jesteś trupem.
Stanowi poważne zagrożenie. Mam rozkaz pojmać ją żywą lub martwą.
Zarząd nie lubi, gdy ktoś załatwia zewnętrzne problemy na jego podwórku. Benezja wyjechała kilka dni temu, kierując się do kompleksu badawczego zwanego Szczytem 15. Z tego co wiem, nadal tam przebywa.
Świetnie. Proszę wskazać drogę i już nas nie ma.
Sugeruję poprosić zarządcę Anoleisa o pozwolenie na opuszczenie tego portu.
Gdzie go znajdę?
Gdzie mogę znaleźć zarządcę?
Jego biuro jest na głównym poziomie. Windą na samą górę i na lewo.
Zrozumiałam. Czy możemy teraz wejść?
Oczywiście. Jeśli będziecie potrzebować pomocy, znajdziecie mnie w biurze zarządcy.
Dobra.
Jednak tu jest. Nie wierzę. Rozumiem, że chcecie ze mną porozmawiać, Shepard. O mojej matce.
Wszystko wygląda inaczej, gdy staniesz z nią twarzą w twarz. Jeśli miałabyś strzelić do niej albo do mnie, kogo byś wybrała?
Byłam pewna tego, co mówiłam. Jej postępowanie jest niewłaściwe. Jeśli będziesz czuć się bezpieczniej, zostawiając mnie na Normandii, to zostanę. Ale chciałabym ją zobaczyć. Może uda mi się ją przekonać, żeby poszła z nami z własnej woli.
Spróbujemy.
To raczej mało prawdopodobne, ale możesz próbować.
Dziękuję, Shepard. To wiele dla mnie znaczy.
Dobra, już myślałem, że dostanę punkty dobrego chłopca. Na szczęście nie. Uff, windy. Te windy.
Witamy w Port Hanshan, najbardziej szanowanym niezależnym ośrodku badań naukowych w galaktyce.
Te.
Dla własnego bezpieczeństwa oraz by chronić prywatność innych, proszę stosować się do poleceń ochrony. Jeżeli macie pytania lub uwagi, nasz personel administracyjny jest dostępny przez cały czas. Dziękujemy i życzymy miłego pobytu.
Nie lubię tych wind, bo w oryginalnym Mass Effectie 1 nie zapomniałem czasami robić save'a i wejście do tej windy to było 50-50, że się zgliczuje i mam przejebane, bo jak się wchodzi do tej windy, to nie można save'ować. Przed windą można, w windzie nie. Pewnie jakby się wczytywało w windzie, to by się wpadało w teksturę, zgaduję. A wracając, dosyć często się te windy glitchowały, że jak się sprintu wchodziło i klikało, bo nawet się normalnie wchodziło, to się po prostu frizowało w miejscu i winda nie jechała i trzeba było wczytywać grę, nie było innego rozwiązania.
Kierownictwo ostrzegało nas przed tobą.
Świetnie. Kupiec Opold.
Ten cię wita. Jesteś widmem, który odwiedza Port Hanshan?
Wieści szybko się tutaj rozchodzą.
Czemu on jest taki głośny?
W rzeczy samej, szanowne widmo. Ten zauważył, że twoje przybycie nie uradowało tutejszych przedsiębiorców.
Ojoj, ojoj.
Ten ma kłopot, który widmo mogłoby rozwiązać. Ten wynagrodzi za przysługę.
Mianowicie?
Ten wystarał się dla klienta o szczególny przedmiot. Przedmiot, którego posiadanie jest na tej stacji zakazane. Ale widmu wolno przenosić takie rzeczy przez kontrolę celną.
Może później. Teraz potrzebuję zaopatrzenia.
Oczywiście, ten przeprasza.
Kroganin, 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 Turian, Turian, nic.
Ten chciałby wiedzieć, czy... Oczywiście,
Oślepiająca? Plus 20 do obrażeń jest 40 szybkostrzelności. Plus 20 do obrażeń brzmi spoko. Ale 420 tysięcy. Bez przesady.
ten chciałby wiedzieć. Oczywiście.
Co tu masz? Ciężki pancerz człowiek, ciężki pancerz Turian, karabin snajperski. Ulepszenie Mediżelu, licencja.
Ten chciałby wiedzieć, czy widmo Ten pokornie dziękuje.
W porządku, pomogę.
Paczka zostanie. Ten prosi tylko, by widmo nie wspominało. Ten pyta, czy może jeszcze.
Na razie tylko oglądam.
Ten będzie czekać na powrót z odpowiedzią.
Jestem na służbie, widmo. Nie powinienem z tobą gadać.
Jesteś też ochroniarzem, powinieneś mi pokazać, gdzie się idzie.
Kierownictwo ostrzegało nas przed tobą.
Wiem. Jest piękna, zabójcza kobieta. Winda niedostępna. To jakieś miejsce spotkań. To jest jakaś winda. Winda do hotelu. Winda do Synthetic Insights. Plac. Dobra. To zanim hotel, to sobie jeszcze plac zwiedzę do końca.
Nie chcesz chyba, żebyśmy pożałowali, że pozwoliliśmy ci zatrzymać tę broń.
Tylko wy byście tego żałowali, nie ja. Ładna pogoda za oknem. Świąteczna. Święta to magiczny czas, merci, że jesteś tu. Dobra, nic więcej tutaj nie ma. Pustki, pustki. No i trzeba pogadać z szefem tego miejsca. Minimalizm widzę, jest to miejsce, jakby kurde sowiecka architektura tutaj zawitała.
Jak mogę pomóc?
Dużo jest tutaj laboratoriów?
Mamy 17 kompleksów badawczych wybudowanych w górach. Każdy z nich jest samowystarczalną placówką z personelem liczącym setki ludzi.
Co pani wie na temat firm na Noverii?
Nasze laboratoria wynajmowane są przez ponad 250 firm specjalizujących się w zaawansowanych technologiach. Najwięksi udziałowcy to Kontrola Ryzyka Elanus, Binary Helix i Synthetic Insights.
Wasi strażnicy pracują dla KRE, prawda?
Zarząd dostaje od nich zniżki na ochronę kompleksu. Elanus prowadzi tu badania nad bronią konwencjonalną i obezwładniającą.
A Binary Helix? Prowadzą badania genetyczne?
Binary Helix jest liderem w genetyce i biotechnologii. Starają się nie robić za dużo szumu koło siebie.
Logiczne.
Badają głównie nowe modyfikacje biotyczne. To złości różnych fundamentalistów, neoludystów i innych bojowników o czystość organiczną.
Czy to o Synthetic Insights mówiono ostatnio w wiadomościach?
Tak, jako jedni z zaledwie 4 korporacji dostali od Rady Cytadeli pozwolenie na badania nad sztuczną inteligencją. Wywołują wiele obiekcji i protestów, ale żaden agitator nigdy nie przeszedł przez tutejszą ochronę. Dlatego inwestują u nas.
Chciałabym porozmawiać z Anoleisem.
Proszę chwilę zaczekać. Panie Anoleis?
Tak, co znowu?
Komandor Shepard prosi o rozmowę z panem.
W porządku, niech wejdzie.
No dobra, co mi powiesz, Anoleis?
Wieżyczka, safe. Kto kutwa trzyma kamienie takie wielkie u siebie? Ech, nieważne.
Wybaczcie, że nie wstanę. Moją rolą nie jest zabawianie uchodźców z tego betonowego grejdołu zwanego Ziemią.
Uważaj co mówisz, bo dostaniesz w pierdol.
Może nie zauważyłeś, ale jesteśmy wyjątkowo przywiązani do naszej planety.
Mój świat jest czysty, ubóstwo nie istnieje. Jesteście w jakiś wypaczony sposób dumni z tych przegrzanych, ociekających kwaśnym deszczem slumsów. Wasz problem. Cóż za grzeczność. Pomogę wam, ale tylko w takim zakresie, na jaki pozwalają mi obowiązki. Firmy przybywają tu, by uniknąć niekorzystnych interpretacji prawa galaktycznego.
Nie macie tutaj żadnych procedur bezpieczeństwa?
Nie bądźcie śmieszni. Myślicie, że firma nastawiona na zysk nie zabezpieczyłaby się przed stratą życia i mienia? Na szczęście w takich sprawach ostatnie słowo mają szefowie projektów, a nie wścibscy politycy.
Prowadzisz interesy z Sarenem?
Agent Saren, jeden z waszych widmowych towarzyszy? Ma znaczne udziały w korporacji Binary Helix, a ona jest jednym ze sponsorów Noverii.
Czy Binary Helix prowadzi w jego imieniu badania nad bronią?
To możliwe, biorąc pod uwagę jego zainteresowania, jednak nie wtrącamy się w to, co klienci robią w swoich laboratoriach.
Słyszałam, że matka Asari jest na planecie. Nazywa się Benezja.
Przybyła kilka dni temu w asyście osobistej eskorty. Przywiozła też jakiś ładunek. Przebywa w szczycie 15.
Wie pan coś o tym ładunku?
Wielki, ciężki i zapieczętowany. Detektory broni nic nie wykryły, a skoro tak, to jego zawartość mnie nie obchodzi.
Co pan rozumie przez osobistą eskortę?
To chyba jasne. Ma ochroniarzy czuwających nad jej bezpieczeństwem. To głównie komandosi Asari.
Komandosi? A ich obecność ci nie przeszkadza?
Nie złamali naszych przepisów, więc nie było powodów, żeby ich zatrzymać.
Muszę się z nią zobaczyć. Natychmiast.
Obawiam się, że nie możecie. Szczyt 15 to prywatny ośrodek w górach Skadi. Poza tym to i tak niemożliwe. W tamtej okolicy szaleje zamieć, promy nie latają, a dostęp z powierzchni został odcięty.
Dostęp z powierzchni?
Został odcięty. Drogi są nieprzejezdne. Nie ma z czego robić afery, Shepard.
Zostaw go, Shepard. Nie będziemy o nic prosić. Na pewno ktoś inny nam pomoże.
Co ją tu sprowadziło?
Nawet gdybym wiedział, nie mógłbym powiedzieć. Przybyła tutaj jako pełnomocnik agenta Sarena. Zajmuje się interesami związanymi z Binary Helix. W szczycie 15 działy się sprawy wymagające uwagi Sarena.
Wróćmy do moich pozostałych.
Każda zmarnowana minuta mojego czasu to strata 12 kredytów dla mojej firmy. Podliczę to potem.
W tej chwili nie mam więcej.
Świetnie. Gdy tu staliście, dostałem kilkanaście pilnych wiadomości.
Pałuj się.
No dobra.
Pan Anoleis nie jest jedynym, który ma przepustkę umożliwiającą opuszczenie Hanshan. Nigdy nie pracowaliście w świecie wielkich korporacji, prawda, komandorze? Starcia z biurokracją bywają bolesne.
W porządku. A co pani by zrobiła?
Pomówiłabym z Lorikiem Kinem. Zwykle o tej porze przesiaduje w hotelowym barze. Nie mogę powiedzieć nic więcej. Nie w zasięgu słuchu pana Anoleisa.
No dobra.
Pogadamy później.
Bardzo dobrze.
A więc do hotelu.
Mogę ci zająć chwilę?
Okej, dotarliśmy do hotelu i niezła muza.
Porozmawiaj proszę z tym człowiekiem. Siedzi w hotelowym barze. Jest handlowcem Binary Helix. Nazywa się Rafael Vargas.
Wiesz, kim jestem?
Nie przynudzaj. Wszyscy tu wiedzą, kim jesteś.
Ech.
I o to chodzi. Jesteś prawdziwą szychą. Wyjdzie z założenia, że masz zbadać machlojki jego firmy. To odwróci jego uwagę od twoich, moich prawdziwych zamiarów.
Jest tam. Dlaczego sama z nim nie pogadasz?
Chciałabym, ale spaprałam sprawę. Rozgryzł mnie podczas rozmowy.
Istoty czające się w zaułkach już nieraz pakowały mnie w kłopoty.
Reprezentuję Radę Miasta Aramali na Tesji. Produkujemy tam znane wzmacniacze biotyczne.
I
Dlaczego twoje miasto tak się interesuje Binary Helix? Oni nie produkują wzmacniaczy.
BH skupia się na biotyce. Chodzą słuchy, że filia w Noverii została zalana biotyką Asari. Potężną, taką dla komandosów, mówiąc dokładnie. Chcemy ocenić potencjalne zagrożenie dla praw autorskich Asari. Podasz się za klienta, z ramienia widm lub przymierza. Porozmawiaj o ich programach ulepszeń militarnych. Chodzi o to, by odwrócić jego uwagę. Dam ci urządzenie, które włamie się do jego bezprzewodowej sieci. Wtedy będę miała wgląd w wewnętrzną sieć BH, gdy tylko Vargas się do niej zaloguje.
Co będę z tego mieć?
Pieniądze naturalnie. Ja dostanę premię, ty okrągłą sumkę. 500 kredytów.
Ja se robisz, co to jest kurwa 500 kredytów do chuja.
Dobry plan. Wchodzę w to.
Doskonale. Tu masz urządzenie hakerskie. Gdy zapiszczy, będzie po wszystkim. Mam materiały dotyczące Vargasa. Mogę opowiedzieć ci o jego zwyczajach.
Powiedz mi, co wiesz o Vargasie.
Nie znosi, gdy ktoś marnuje jego czas. Jest podejrzliwy. Chciałam jakoś odwrócić jego uwagę, zagadać. Zorientował się bardzo szybko. Zauważyłam, że ma pewien odruch. Gdy temat go nuży lub denerwuje, pociera kark. Spróbuj go wtedy przycisnąć. Możesz go rozzłościć na tyle, by mówił dalej.
Zaraz pójdę się z nim spotkać.
W takim razie do zobaczenia.
Dobra, to on se tam jeszcze chwilę poczeka.
Odźwierny.
Przykro mi, wstęp mają tylko osoby z korporacji.
Nie rozłączaj się, starszy brat. To ja, jestem na Noverii. Słuchaj uważnie, nie będę powtarzał. Minuta kosztuje mnie 10 kredytów. A co myślałeś? Że transmisja w czasie rzeczywistym z trawersu jest tania? Potrzebuję pewnej informacji. Mamy tu problem z Synthetic Insights. Kierownik, Lorik Keen, złapali go na gorącym uczynku. Biuro zostało zamknięte przez zarządcę Hanshan.
Mhm.
Potrzebuję, żebyś zdobył coś na temat... Gotowy na jego nazwisko? Ranadril, Gan, Sfa, Fulsom, Karaten, Nar, Eadi, Bel, Anoleis.
Ja pierdzielę, co to jest?
Nie, to ten zarządca. Zarządca Hanshan, mówię. Pomyśl chwilę, czemu o niego pytam. Turianin nie zaryzykowałby, że zamkną mu jego biuro. Oni nie narażają swoich ludzi. Wpaja im się to od pierwszego treningu. Myślę, że zarządca wykorzystuje tego kina, by odciągnąć drapieżniki od swojego gniazda. Oczywiście, że mógłbym sam sprawdzić. A nie pomyślałeś, że sieć Noverii ocenzuruje te dane? W dodatku to zajmie wieki, zanim dotrą tu wyniki z wyszukiwarek spoza systemu. Dziękuję, starszy bracie. Muszę lecieć. Tak, do usłyszenia wkrótce.
Ha. Biznesmeni. I nam morada.
Spierdalaj, ssaku.
A ci wyjebie zaraz. Szerzej, kontrola systemów ochrony. Jolo. Nie wiem, co to zrobi, ale jolo. Git. Jeden problem mniej.
Chyba mówiłem wyraźnie. Wypierdalaj.
No co za kutas. Dobra. Trzeba iść pogadać z tymi dwoma pajacami na dole, ale to już w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie i słyszymy się w następnym materiale. Dziękuję. Hej.